Cześć, od razu powiem, to jest jeden z najbardziej pechowych filmów na tym kanale. Dlaczego pechowych? Maciek zaprezentował w nim auto w nieprawdopodobnie dobrym stanie, takim, który każdemu, kto odbudowuje starsze auto, powinien się śnić dosłownie po nocach. A ja w tym samym dniu, zaraz po nagraniu, kupiłem nowy dysk, na który zgrałem całe to nagranie. Niestety, <laughs> następnego dnia dysk udawał już cegłę, nie dało się z niego nic zgrać, nagrań nie udało się odzyskać i musieliśmy się z Maćkiem umówić jeszcze raz, na dubla. Niestety, i tu ciąg dalszy, pech, w dniu nagrania drugiego nagrania musiałem być już w innym miejscu i tak powstał test, w którym, no w sumie to byłem, ale mnie nie ma. Postaram się więc uzupełnić te braki przynajmniej głosem. Zapraszam więc do wspólnej prezentacji Mercedesa W sto dwadzieścia cztery w odmianie coupe, czyli prawdopodobnie tej najbardziej kultowej.
Cześć, mam na imię Maciek, przyjechałem do Was dzisiaj swoim Mercedesem W sto dwadzieścia cztery Coupe. Jest to odmiana trzysta C E, czyli trzylitrowa benzyna, dwanaście zaworów, o mocy w okolicach stu osiemdziesięciu koni. Jest to egzemplarz z dziewięćdziesiątego drugiego roku, czyli jakby druga generacja coupe, już z chromami na zderzakach i listwach. Kupiłem go niecałe trzy lata temu. Od tego momentu dość dużo się w nim zmieniło. Samochód w momencie zakupu był i tak w dość dobrym stanie, natomiast nadal wymagał całej masy modyfikacji, usunięcia modyfikacji i przywrócenia do stanu pierwotnego, jak również renowacji tego, co, tego, co przez lata nie ocalało. Z zewnątrz w samochodzie skupiłem się przede wszystkim na kontroli stanu blacharskiego, bo jak wiadomo, sto dwadzieścia cztery akurat z trwałej i niekorodującej blachy nie słynie. Natomiast ku mojemu zaskoczeniu i tak było bardzo dobrze. Kilka niewielkich ognisk oczywiście zostały usunięte. Samochód został polakierowany praktycznie do, do pasa. Nie jest to stuprocentowy oryginał, jeżeli chodzi o powłokę, natomiast, e, natomiast myślę, że zdecydowanie, zdecydowanie lepiej wygląda niż miałby zostać w tym, co był. W tym momencie stoi na siedemnastocalowych felgach Loriciera. W samochodzie zregenerowałem reflektory, ponieważ tam no, z odbłyśnika niewiele zostało. Pouzupełniane zostały wszystkie brakujące listewki, chromiki, znaczki, tak żeby samochód jak najbardziej przypominał ten, który wyjechał, wyjechał w, dawno temu z salonu. Oczywiście później cały szereg zabiegów detailingowych, polerowania, łącznie z szybami, które ostały się oryginalne i są w dość fajnym stanie. Od spodu samochód jest praktycznie nowym egzemplarzem, ma nowe całkowicie zawieszenie, z przodu, z tyłu, cały układ hamulcowy praktycznie. No i zregenerowany silnik, myślę, że też jest w stanie bliskim, jak nie dokładnie takim samym, jak, jak to było w dziewięćdziesiątym drugim roku. Silnik M sto trzy, który jest pod maską, jest to fabryczny silnik z tego samochodu. Wszystkie numery się pokrywają z numerem nadwozia. Jeżeli chodzi o jego kondycję, jest odbudowany praktycznie, praktycznie w całości. Był rozebrany dosłownie do, do bloku, skontrolowane wszystkie panewki, tłoki i tak dalej. Co ciekawe, na cylindrach zastałem jeszcze w nienaruszonym stanie choinkę po fabrycznej obróbce, co też praktycznie się, się nie zgadza, nie zdarza, zwłaszcza że samochód ma w okolicach trzystu pięćdziesięciu tysięcy. Zregenerowana została głowica, cały osprzęt, pompy wspomagania wody i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, e, wszystko, jeżeli się dało zregenerować, starałem się zachować oryginalne, czego się nie opłacało zwyczajnie albo regeneracja była zbyt pracochłonna, no to poszło nowe. Pełne uszczelnienie od spodu, od zewnątrz, silniczek jest idealnie suchy, co też w M sto trzy, które bardzo często były ofiarami e, instalacji gazowych, e, które w ogóle w przypadku K-Jetronika, który tutaj istnieje, nie powinny tam się znaleźć. Pod maską lekkie odświeżenie, e, lekkie odświeżenie, pouzupełnianie wszystkich spineczek, opasek.
W tym miejscu miała być reklama Mubi, ale biorąc pod uwagę historię tego nagrania, może to skrócę po prostu. Mubi kropka pl łamane przez Zachar, link w opisie, sami wiecie co. A przy okazji zwróćcie uwagę na detale, nawet te naklejki na przednim pasie. Wszystko wygląda tak jak z fabryki. Naklejka o regulacji świec, o klimatyzacji, o przyglądach. Porządek pod maską tego samochodu jest naprawdę imponujący.
Mamy tutaj fabryczne wygłuszenie na chłodnicę, pomiędzy chłodnicę a, a maskę. Jest ono z takiej charakterystycznej pianki, która po kilku latach tak naprawdę już kruszeje i wypada. Natomiast tutaj udało mi się zdobyć oryginalne, nowe, fabrycznie nowe. I akurat z tego kawałka gąbki <laughs> jestem bardzo dumny. Przód tego samochodu to jest tak naprawdę zwykłe W sto dwadzieścia cztery, niczym się nie różni od sedana. Cała zabawa w tym modelu zaczyna się od słupka A. Tutaj mamy bezramkowe drzwi i nie mamy słupka B, czyli w momencie opuszczenia wszystkich szyb dostajemy praktycznie pół kabrioleta, czyli otwarte, otwarte wnętrze. Cały samochód jest krótszy od wersji sedan i dużo niższy, jeżeli chodzi o dach.
E, Dach przechodzi w takie osiadające troszeczkę zakończenie. I z tyłu mamy ogromną, ogromną tylną szybę z dość ciekawym patentem na podgrzewanie, ponieważ nie ma namalowanych przewodów na szybie od wewnątrz, a w środku pomiędzy dwoma warstwami szyby są zatopione bardzo cieniutkie, praktycznie niewidoczne druciki. Samochód pomimo swoich mniejszych wymiarów w stosunku do sedana nadal zachował to, co w sto dwadzieścia cztery było naprawdę na wysokim poziomie, czyli pięciusetlitrowy bagażnik z dość fajnym dostępem, z dość dużym oknem po otwarciu, po otwarciu bagażnika. Co ciekawe, fajny patent w przypadku awarii, który nie wiem, czy ktoś z tego, z tego kiedyś skorzystał, ale trójkąt ostrzegawczy umieszczony w widoczny sposób na, na tylnej klapie. Mamy tu tak samo dość fajny patent i dość rzadką rzecz. Fabryczny kanister w miejscu koła zapasowego. Dość poszukiwany rarytasek wśród miłośników tego modelu. Jak zauważyliście, z rzeczy nieoryginalnych mamy tutaj w bagażniku subwoofer. Jest to mój, że tak powiem, konik. Lubię dobrą muzykę w samochodzie. Jest to rzecz demontowalna, więc nie ma się co bać, że powierciłem klasyka. Natomiast jest, jest to dołożone, lubię posłuchać, stąd, stąd taki wybór. Zobaczcie też w środku, do tego mam dołożoną inną jednostkę grającą. Natomiast fabryczne radio z winu też posiadam i leży, <clears throat> leży w gablotce w pokoju i cieszy oko. Wnętrze mamy utrzymane praktycznie w oryginale. Z rzeczy, które się nie zgadzają z fabryką, są dołożone chromowane ramki na zegarach i pokrętłach nawiewu. Nie wszystkim się muszą podobać, mnie się podobają, stąd, stąd zagościły. I jednostka grająca, o której wspomniałem wcześniej. Poza tym jest to totalnie seria. Z ciekawych rzeczy Mercedes w tamtych latach już posiadał kontrolkę o niezapiętych pasach bezpieczeństwa, co w podobnej klasy samochodach nie, do, nie, nie zawsze było montowane. Jest to wersja oczywiście z klimatyzacją działającą, nabitą. Mamy tak samo z ciekawych dodatków oryginalne mercedesowskie dywaniki, które udało się, udało się zdobyć.
Wnętrze jak na mój gust jest praktycznie w fabrycznym stanie. Niewiele tutaj się różni od momentu wyjazdu z fabryki.
Maćku, dlaczego klasyk, a nie coś takiego bardziej współczesnego?
Może dodam, że to nie jest moje jedyne autko. Jest to raczej garażowa zabawka. Na co dzień jeżdżę zupełnie innym, współczesnym, normalnym samochodem. <clears throat> Dlaczego sto dwadzieścia cztery? Tak naprawdę od czasów, jak jeszcze nie miałem prawa jazdy, zawsze gdzieś ten model chodził mi po głowie. W swojej karierze chyba trzy razy robiłem podejście do tego modelu. Natomiast dopiero to ostatnie gdzieś tam za, e, zaskutkowało. E, albo e, po objeżdżeniu kilku egzemplarzy okazywało się, że nie bardzo jest, e, jest się czym interesować. E, albo były takie momenty, że te samochody w, były dość mocno z, dotknięte niewłaściwymi rękami, <laughs> że tak powiem. E, za ostatnim razem udało się i jest.
Auto jest niesamowicie dopieszczone. Czy to już jest ta perła w koronie, czy wciąż myślisz też o innych klasykach?
Ogólnie myśli, <laughs> myśli było zawsze, zawsze dużo i, i praktycznie e, co jakiś czas nowy pomysł. Raczej niemiecka motoryzacja, raczej, raczej zawsze to mi było najbliższe. E, B M W, Mercedes, może E trzydzieści dwa siedemset pięćdziesiąt, może, ale to na razie, na razie Mietek zostaje w garażu.
Czy większy silnik zachęca czasem do mocniejszego wciśnięcia gazu? I czy jeździsz nim na zloty?
Nie, raczej, raczej, raczej samochód służy tylko i wyłącznie dla mojej przyjemności, czasami odstresowania, bo akurat jeżeli chodzi o Mercedesa, mają właśnie swój urok w tym, że nie zachęcają do, do szaleństw, do, do upalania. E, raczej są to samochody stateczne do cruisingu dla totalnie własnej przyjemności. E, spotkania, zloty raczej nie, raczej jestem wolnym strzelcem w tym, w tym, w tym temacie. Zawsze gdzieś bolało mnie i to dość mocno mnie bolało, jak na zlotach stały trzy, powiedzmy, takie modele.
Z tym, że w dość mocno różniącym się stanie i przechodnie albo oglądający stwierdzali, że są takie same. Jakoś nie mogłem się z tym nigdy pogodzić, stąd też raczej nie, nie uczęszczam na takie spotkania.
A czy przeciętny kierowca czy przechodzień docenia twoje auto, kiedy wyjeżdżasz nim na miasto?
Zdarzało się, głównie, głównie właśnie w lecie, jak lakier jest nawoskowany, błyszczący, świeży, w korku, na światłach, zwraca uwagę wielu osób. Jazda tym samochodem nie różni się za bardzo pod kątem prowadzenia, e, hamowania, e, względem współczesnych samochodów. Natomiast zdecydowanie różni się klimatem. Każda przejażdżka nim to jest coś niesamowitego, e, wehikuł czasu na, e, na kołach. E, Oczywiście silnik nie jest tak cichy jak współczesne. Skrzynia biegów nie jest tak żywiołowa i, i szybka. Natomiast potęgą jest to, że autko <clears throat> po trzydziestu, po trzydziestu latach nadal jedzie dobrze, nadal wszystko jest w porządku. Skrzynia, dodam, że nie była rozbierana, została tylko przeserwisowana. Silnik fajnie słychać przy wyższych, przy wyższych obrotach. Rzędowa szóstka, dość charakterystyczny dźwięk. Niesamowite w tym samochodzie jest to, że jakby przewiduje pewne, pewne zachowania kierowcy, jakby wyczuwał, co się ma wydarzyć, czyli im jedziemy szybciej, tym samochód staje się bardziej stabilny, tym samochód staje się bardziej precyzyjny w prowadzeniu. Za to jadąc pomału, że tak powiem codziennie, po dziurawych drogach, po, po nierównych drogach, auto wybiera nierówności wręcz wzorowo, czasem nawet lepiej niż współczesne, e, współczesne samochody. Jak na tamte czasy jest to bardzo e, komfortowy samochód. Silnik jest zasilany paliwem e, przez mechaniczny wtrysk typu K-Jetronic. Dziś już totalnie niestosowane e, rozwiązanie.
Jest to mega nieekonomiczna, mega nieekonomiczna sprawa, natomiast majstersztyk technologii, genialne w swoim, w swojej prostocie. Co ciekawe, trzylitrowy motor z tym rozwiązaniem w Mercedesie nadal spalanie mnie powala jakoś strasznie na kolana. <clears throat> Na takim teście mieszanym wychodzi mi z reguły w okolicach trzynastu litrów, także jak na technologię tamtych czasów, masę samochodu, bo to jest bardzo ciężki samochód, myślę, że jest to na akceptowalnym poziomie. Druga sprawa, nie służy on do, do codziennej jazdy, do przysłowiowej pracy, więc tutaj moglibyśmy równie dobrze tą kwestię przemilczeć. Na pewno rzeczą, w której e, współczesne samochody nie dorównają Mercedesowi W sto dwadzieścia cztery, e, to przednie oświetlenie. W tym przypadku w nocy oświetlenie przez te <laughs> telewizory z przodu naprawdę robi mega robotę. Czy jest mokro, czy jest mgła, czy jest szaro, buro i ponuro, ten samochód świeci genialnie, jedzie się praktycznie, praktycznie jak w dzień. Świetne w tym samochodzie jest tak samo to, że pomimo upływu trzydziestu lat i przejechanych niebagatelnie trzystu pięćdziesięciu tysięcy, nadal w samochodzie mamy cicho. Nic nie skrzypi, nic nie trzeszczy, wszystkie plastiki są na swoim miejscu, żadne listewki nie odpadają, co w dzisiejszych samochodach no, różnie z tym bywa.
Czuję to lenistwo w ruszaniu. Niezależnie od mocy silnika wciskasz gaz i coraz mocniej trzeba wciskać, żeby cokolwiek się zmieniło. Wreszcie okej, ruszamy. W seku mam tak samo. Nagle ubzdura mi się, że chcę wyprzedzić. Gazu. <laughs> Nie, nie zredukowało. <laughs> Co za uparty osioł. Ja, ja mam podobnie u siebie. To jest, to jest ten, ten styl, ten klimat. Samochód skręca jak to Mercedesy w tamtych latach. Po dłuższym zastanowieniu się, are you sure? Are really sure? Teraz? I w tym momencie piesek z tyłu mówi, tak, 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 on naprawdę chyba coś kombinuje. <laughs> Ten za kierownicą. Okej, spróbujemy zrobić. Najpierw hamowanie.
Hamowanie też wymaga mocnego wciskania. Ten samochód jest cały taki rozleniwiony, wiesz, ja tu mam milion kilometrów zrobić. I hamujemy. O, piesek do mnie przyleciał. Sorry, piesku. To było prawdopodobnie pierwsze hamowanie w jego życiu, takie mocne. Hmm. <laughs> Gdzie jest reszta pieska? <coughs> Dobra. Pieska poszukamy później, teraz przegazówkę. Ach. Wkręć się. Jedziemy. No dobra, jak już jest w okolicach sześciu tysięcy, to się zaczyna wreszcie zbierać i rozpędzać i wtedy nawet i biegi jakby zmienia trochę szybciej, mniej leniwiej, płynnie. A może właśnie o to chodzi, że to nie jest lenistwo, to jest płynność i takie dostojne zachowanie się. Zróbmy teraz test łosia. Trochę się boję. Cały czas mi chodzi po głowie, gdzie jest reszta pieska. O, jest! Mam cię. Tutaj go trzeba powiesić. Tak? Będziemy z nim robić razem test łosia. A co? Zrobisz ze mną test łosia? Zrobisz? Zrobisz ze mną test łosia? Mówię, że tak. O skubaniec, jak on poszedł! I właśnie całe lenistwo i jego takie opóźnione reakcje momentalnie skończyły się w chwili, kiedy zdecydowanie szarpnąłem kierownicę. I nagle skręcił, pojechał, wrócił, jedzie dalej. Gdzie ten leń? Gdzie ten opieszały, nic nie chcący robić samochód? Nagle zrobił dużo więcej i dużo lepiej, niż się po nim spodziewałem. Wielka niespodzianka. A co, piesek, na ten temat sądzisz? Naprawimy mu główkę i zapytamy o zdanie. Mówię, że jest spoko. Że tak dawno nie latał. <laughs> Maćku, i pytanie na koniec, czy poleciłbyś ten model miłośnikom klasycznych aut?
Myślę, że jak najbardziej. Jakbym miał wybierać jeszcze raz, też na pewno byłby to sto dwadzieścia cztery coupe. Polecić z czystym sumieniem, natomiast dobra rada: unikajcie egzemplarzy tuningowanych, przerabianych, obniżanych, bo to nie niesie za sobą nic dobrego. Dostępność części, nie mówię o eksploatacji, natomiast takich indywidualnych typu już Lampy z, na przykład z pomarańczowym kierunkiem, e, typu jakieś wykończenie wnętrza jest już problematyczne, więc zdobyć fabryczny, oryginalny element będzie ciężko.
Wygląda na to, że mój pięćset sześćdziesiąt S E C też się kwalifikuje do tych kryteriów. Maćku, dziękuję za powtórne przybycie do Skawiny.
Do zobaczenia.